Tyczka i bat to dwie wędki do łowienia spławikiem, w których nie używa się kołowrotka. Wielu wędkarzy, zarówno zawodnicy, jak i łowiący dla przyjemności, bardzo często porównują oba rozwiązania, przedstawiając ich zalety i wady. Ponieważ całe moje życie łowię batem, a tyczkę miałem jako jeden z pierwszych w Polsce, chciałem przekazać Wam moje doświadczenia dotyczące tych dwóch wędek, jak również technik z nimi związanych. Porównam je na różnych płaszczyznach, pokazując zalety i wady, jakie mają te dwie wędki nie tylko w teorii, ale i w praktyce. Zacznijmy od bardzo istotnego elementu, czyli ceny. Tyczka jest zdecydowanie najdroższą wędką i jeśli weźmiemy tyczkę i bat zrobione w tej samej technologii, tyczka wraz z dodatkowymi topami będzie kosztować 3 do 4 razy więcej. Jednak na pocieszenie powiem, że tyczki mają bardzo bogaty rynek wtórny i całkiem przyzwoitą wędkę możemy kupić za bardzo dobre pieniądze. Bat po złożeniu to cienka rurka o średnicy około 2 cm i długości około 1 metra. Przy tych wymiarach nie sprawia praktycznie żadnych problemów ani przy transporcie, ani przy przechowywaniu. Tyczka natomiast składa się z dość długich elementów i po złożeniu ma 180 do nawet 200 cm oraz 4 do 6 cm średnicy. Jeśli do tego dodamy zapasowy top do kubka i kilka topów do łowienia, to robi nam się całkiem spory pokrowiec, który trzeba przetransportować na łowisko. Najlżejsze 13-metrowe tyczki ważą około 700 gram, jednak większość uniwersalnych wędek tego typu to 900 gram do kilograma, więc dużo więcej niż bat, gdzie ósemka waży 250 do 300 gram. Należy jednak pamiętać, że tyczką łowimy siedząc i opierając wędkę o kolano lub specjalną podpórkę zwaną balkonem, co bardzo niweluje jej ciężar. Żeby rozłożyć tyczkę, musimy wyciągnąć każdy element z wędki i poskładać razem w całość. Jeśli mamy w komplecie kilka topów, zajmuje to dużo więcej czasu niż rozłożenie bata, którego rozkładamy element po elemencie, koniecznie zaczynając od szczytówki, i zajmuje to mniej więcej minutę. Do łowienia batem potrzebujemy tylko zestawu oraz przynęty. Natomiast żeby łowić tyczką, ilość potrzebnego sprzętu jest już dużo większa. Przede wszystkim potrzebujemy rolkę do wycofywania tyczki, jak również siedzenie, bo tyczka jest zbyt ciężka i bardzo niewygodnie łowić nią na stojąco.
Do tego musimy dodać sitko do odkładania dolnika, również niezbędne do łowienia tyczką. Wszystkie te rzeczy powodują, że tworzy się nam całkiem spory bagaż do zaniesienia na stanowisko, w przeciwieństwie do bata, gdzie możemy wziąć ze sobą tylko wędkę, zestaw i małe wygodne siedzenie. Batem możemy łowić wszędzie. Na łodzi, na pomoście, siedząc na kamieniu, pniaku czy po prostu stojąc w wodzie i wcale nie potrzebujemy sporo przestrzeni. Łowiąc tyczką musimy mieć miejsce, by ustawić kosz oraz kilka metrów za plecami, aby ustawić rolkę. Dyskwalifikuje to przynajmniej połowę miejsc, w których możemy łowić batem. Wyjątkowym miejscem są stanowiska pod drzewami, gdzie nisko zwisają gałęzie. Łowiąc 7 lub 8-metrowym batem nie jesteśmy w stanie zarzucić. Krótki top tyczki mieści się pod drzewami bez problemu i zarówno zarzucenie, jak i hol ryby odbywa się bez jakichkolwiek przeszkód. Tyczką zawsze łowimy w odległości od brzegu równej długości wędki, czyli zazwyczaj 13 lub 11,5 metra. W przypadku bata odległość łowienia zależy od głębokości. Można ją określić wzorem długość wędki plus długość żyłki minus ustawiony grunt. Przy bacie 8-metrowym i gruncie 5 metrów batem będziemy łowić o 2 metry bliżej niż tyczką. W przypadku 8-metrowej wędki i 3 metrów gruntu będzie to 12,5 metra, czyli tak jak przy tyczce. Tak więc zasięg obu wędek będzie dość porównywalny i zależy głównie od głębokości łowiska. Na wąskich kanałach ryby często siedzą pod drugim brzegiem pod zwisającymi gałęziami. Praktycznie nie jesteśmy w stanie rzucić tam bata, bo zestaw zaplącze się o gałęzie. Natomiast tyczką bez trudu umieścimy zestaw pod drzewami, stawiając rybom zestaw pod sam nos. W tyczce obowiązkowo musimy zamontować amortyzator. Hol ryby tyczką odbywa się w ten sposób, że ciągniemy wędkę w tył. Wędka tworzy wtedy linię prostą z zestawem i całkowicie traci amortyzację. Całość staje się sztywna i ryba bez amortyzacji spina się z haczyka. Odpowiednio dobrany amortyzator rozwiązuje ten problem i pozwala bezpiecznie wylądować zaciętą rybę. Kiedy holujemy rybę batem, ugięcie kija daje dostateczną amortyzację, aby wyholować rybę i uchronić się przed jej spięciem. W ostatnim czasie wielu wędkarzy decyduje się montować amortyzator również do bata. Rozwiązanie to przydaje się przy dużych rybach, najczęściej karpiach, linach i karasiach. Gruntowanie to bardzo ważny element spławikowej sztuki wędkowania.
Znajomość głębokości łowiska pozwala na precyzyjne umieszczenie przynęty w zamierzonym punkcie i dzięki temu skuteczne łowienie ryb. Tyczką możemy to zrobić z dokładnością do centymetra, czyli super dokładnie i to bez względu na jakiekolwiek okoliczności. Na rzece, w wietrze czy na dużej skarpie. Batem natomiast jest o dużo trudniej, zwłaszcza gdy wieje wiatr czy płynie woda. Tutaj tolerancja może sięgać nawet 10 cm, co znacznie pogarsza precyzję łowienia. Tyczka jest najprecyzyjniejszą techniką spośród wszystkich technik spławikowych. Umieszczamy zestaw z dokładnością do kilku centymetrów, dzięki czemu mamy pewność, że łowimy dokładnie w tym miejscu, w którym zanęciliśmy. Nawet jeśli zestaw przesunie nurt czy wiatr, w ciągu kilku sekund jesteśmy w stanie skorygować jego położenie. W przypadku bata dokładność jest dużo gorsza. Zwłaszcza podczas silnego wiatru ciężko dokładnie zarzucić zestaw, a jeśli już się to uda, wiatr potrafi go przesunąć i nie pozostaje nic innego, jak tylko wyciągnąć wędkę i zarzucić od nowa, co zabiera oczywiście sporo czasu. Precyzyjne nęcenie, a później łowienie dokładnie w tym samym miejscu, gdzie jest zanęcone, to podstawa nowoczesnego wędkarstwa. W przypadku tyczki możemy użyć kubka zanętowego, dzięki któremu upuścimy zanętę dokładnie na końcu tyczki. Dokładność tego nęcenia to kilka centymetrów. Nie ma żadnej innej techniki wędkarskiej z tak ogromną dokładnością. No może wędkarstwo podlodowe, ale latem jest dość trudno je uskuteczniać. Oczywiście batem nawet najlepszy wędkarz nie jest w stanie osiągnąć takiej precyzji, a dokładność nęcenia plus minus 30 cm to naprawdę doskonałe osiągnięcie. Precyzja łowienia ma ogromny wpływ na rezultaty, jakie uzyskuje wędkarz, zarówno w prywatnym łowieniu, jak i na zawodach. Łowienie linów czy karasi tuż przy samym zielsku, położenie przynęty idealnie na wąskiej półce, która znajduje się na stromej skarpie, czy łowienie idealnie na styku kamiennego nasypu i piaszczystego dna, to jedne z wielu sytuacji, w których precyzja jest kluczowa, a taką precyzję da nam wyłącznie tyczka. Tyczką nie dosyć, że idealnie umieścimy zestaw w takim miejscu, to jeszcze mamy możliwość utrzymania go w nim przez dłuższy czas, skutecznie niwelując siłę wiatru i ruch wody. Niestety bat nie daje nam takich możliwości i nawet jeśli uda się nam celnie zarzucić, co już jest trudne samo w sobie, to wiatr i ruch wody przesuną go tak jak chcą i nie będziemy mieli na to jakiegokolwiek wpływu.
Prezentacja przynęty to nic innego jak zachowanie przynęty w wodzie. Generalnie powinna ona zachowywać się podobnie jak naturalny pokarm ryb. Wtedy mamy większą szansę na sprowokowanie ryby do brania. Czasami przynętę trzeba unieruchomić, czasami podnieść pionowo do góry, czasami powoli opuścić, innym razem podciągnąć. Technik jest naprawdę wiele i nie sposób ich wszystkich wymienić. My porównujemy bat i tyczkę, więc jeśli chodzi o bat, to zakres tych czynności jest mocno ograniczony. Praktycznie możemy jedynie podciągnąć zestaw, lecz po każdym podciągnięciu przynęta przesuwa się i odsuwa od zanęty. Tyczka natomiast daje nam nieograniczone możliwości od pionowego podniesienia i opuszczenia przynęty idealnie nad zanętą i to z dowolną prędkością, poprzez wszelkiego rodzaju podciągnięcia w bok, po przytrzymanie przynęty w miejscu, zarówno na dnie, jak również w dowolnej wysokości ponad nim. Obok precyzyjnego nęcenia jest to chyba największa zaleta tyczki. Łowienie w nurcie należy do jednych z najtrudniejszych technik spławikowych. Najważniejsze elementy tej techniki, które pozwalają łowić skutecznie, to prawidłowe prowadzenie zestawu, jak najdalej od brzegu, możliwość przytrzymania lub nawet zatrzymania przynęty oraz szybkie zacięcie. Porzeczne ryby błyskawicznie wypluwają przynętę, którą uznają za niepewną. Tyczka daje nam w 100% wszystkie te elementy. Długa 13-metrowa wędka pozwala prowadzić przynętę w smudze zanęty równolegle do biegu rzeki, a nurt nie spycha jej do brzegu. Nie ma jakiegokolwiek problemu, by przytrzymać przynętę lub nawet ją zatrzymać, jeśli chcemy łowić duże ryby na stopa. W końcu stosunkowo krótka żyłka pomiędzy spławikiem a szczytówką pozwala na błyskawiczne zacięcie brania bez jakichkolwiek opóźnień. Łowienie batem w nurcie jest dużo trudniejsze. Nurt zawsze zepchnie spławik do długości wędki, dlatego nawet bardzo długim batem będziemy łowić bliżej niż tyczką, a długa żyłka pomiędzy szczytówką i spławikiem bardzo utrudni przytrzymanie czy zatrzymanie spławika i, co najgorsze, mocno opóźni reakcję na branie. Jeśli chodzi o łowienie w nurcie, tyczka jest najlepszą wędką spławikową, jaką kiedykolwiek posługiwali się wędkarze. Bat mocno od niej odstaje i w zawodach nie ma z tyczką jakichkolwiek szans, jednak w prywatnym łowieniu, kiedy wokół nie ma konkurentów, można nim również bardzo dobrze i skutecznie połowić. O skuteczności zacięcia decyduje przede wszystkim kierunek zacięcia ryby i siła samego zacięcia.
Najskuteczniejsze zacięcie jest wtedy, gdy jego kierunek jest prostopadły do powierzchni wody. Zacięcie pionowo w górę zazwyczaj jest trafione. Właśnie pionowo zacinamy tyczką lub przynajmniej powinniśmy. Widziałem wielu wędkarzy zacinających w bok. Jest to błąd. Zacinając batem, kierunek zacięcia również nie jest prostopadły, dlatego jego skuteczność będzie niższa niż przy tyczce. Chyba że łowimy głęboko i spławik jest tuż pod szczytówką. Siła zacięcia ma również ogromne znaczenie. Jeśli zatniemy za słabo, haczyk się nie wbije i ryba zejdzie podczas holu. Jeśli zatniemy za mocno, możemy po prostu wyrwać haczyk rybie z pyska lub wyprostować haczyk. Zacinając batem, musimy mieć spore wyczucie. Łowiąc tyczką, musimy dobrać odpowiedni amortyzator, dzięki któremu dużo trudniej o błąd. Nie ma bardziej emocjonującego holu ryby niż hol batem. Napięta wędka dokładnie przenosi każdy ruch ryby, który doskonale czuje się na dolniku. Ręką regulujemy napięcie i amortyzujemy najmocniejsze ataki. Hol dużej ryby batem to niezapomniane przeżycie. Hol tyczką jest dużo mniej efektowny. Dobrze dobrany amortyzator gumowy sprawia, że jesteś raczej wciągarką, a nie jak w bacie przedłużeniem wędki. Emocje podczas holu nie mają niestety nic wspólnego z jego efektywnością. Amortyzator gumowy sprawia, że tyczką wyciągamy zawsze grubo ponad 90% zaciętych ryb. Oczywiście jeśli dobrze dobierzemy gumę, o czym mówiłem już na naszym kanale. W bacie za amortyzację odpowiada szczytówka i wędka, które nigdy nie dają takiej amortyzacji jak guma w tyczce. Szczególnie dobrze widać to podczas łowienia leszczy, które mają bardzo delikatne pyski i niezwykle często schodzą z bata. Bardzo często się zdarza, że ryby nie akceptują ciężkich zestawów spławikowych. Przykładem mogą być karpie czy karasie na komercji lub płocie na kanale. Wtedy musimy użyć super lekkich spławików 0,1, 0,2 lub 0,3 grama. Tyczką ustawimy je w dowolnym miejscu bez jakichkolwiek problemów, nawet w silnym wietrze. 7-metrowym batem natomiast nie jesteśmy w stanie zarzucić takiego zestawu nawet przy bezwietrznej pogodzie. Prędkość łowienia to element, który dotyczy przede wszystkim zawodów wędkarskich, gdzie prędkość łowienia jest rzeczą kluczową. Tyczką jesteśmy w stanie złowić do 2 ryb w minutę. Dwie ryby w minutę potrafią złowić naprawdę najlepsi tyczkarze. Batem natomiast możemy ich złowić dużo więcej. 2-3 ryby na minutę bez problemu, a jeśli za bat uznamy uklejówkę, to 10 uklei w minutę nie jest wcale rzadkim osiągnięciem. Na zawodach, kiedy trzeba złowić ponad 300 ryb, tyczka nie ma żadnych szans z batem.
W końcu opanowanie techniki. Bat moim zdaniem jest podstawową wędką, od której powinien zaczynać każdy wędkarz. Umiejętności zdobyte podczas łowienia batem są fundamentem pozwalającym łowić każdą inną techniką, nie tylko spławikową. Wędkarz, który dobrze opanował bata, płynnie, bez jakichkolwiek problemów przejdzie do łowienia tyczką i będzie to robił dobrze. W drugą stronę tak to nie działa. Opanowanie tyczki jest dużo prostsze, ale ktoś, kto zaczął wędkowanie od tyczki, nigdy technicznie nie dorówna baciarzowi. O efektywności obu technik można by mówić bardzo długo, jednak chyba najlepiej przemawiają do nas liczby. Szacuje się, że 80% wszystkich zawodów spławikowych w Polsce wygrywa się tyczką. Bat ma szansę z tyczką jedynie na łowiskach, gdzie jest bardzo dużo drobnej lub średniej ryby i łowi się jej ponad 300 sztuk w 4 godziny. Niestety nasze przełowione wody bardzo rzadko oferują właśnie takie warunki. Wśród wędkarzy niełowiących w zawodach bat zdecydowanie wyprzedza tyczkę. Można by nawet powiedzieć, że jest to przewaga miażdżąca. U podstaw tej popularności leży przede wszystkim niższa cena, łatwość transportowania, jak również fakt, że nie potrzeba do niego jakiegokolwiek osprzętu typu rolki czy siedzenie. Łowiąc ryby od 5 roku życia, czyli już prawie pół wieku, zarówno w zawodach, jak i prywatnie, nazbierałem w swoim pokrowcu trochę sprzętu. Jako że wędki są moim narzędziem pracy, mam w tej chwili wyspecjalizowane tyczki do łowienia kanałowego i jeziorowego, drugą na rzekę, sztywną i mocną oraz ekstremalnie mocną tyczkę na karpie. Taki zestaw pozwala mi rywalizować na zawodach, choć mam na nie niestety coraz mniej czasu. Generalnie jednak jestem leniwy i po tyczkę sięgam wyłącznie, gdy wiem, że bez niej się nie da. Dużo bardziej wolę łowić odległościówką, feederem lub właśnie batem. Batów również nazbierało mi się kilka. Mam z każdej długości od 8 metrów po dwie sztuki i po 4-5 uklejówek z każdej długości. Taki zestaw w 100% wystarczy na dopasowanie się praktycznie do każdego łowiska w Polsce. Oczywiście jeśli ktoś nie planuje łowienia w zawodach, w zupełności wystarczy mu jedna uniwersalna tyczka lub jeden czy dwa baty, aby skutecznie łowić ryby i bardzo dobrze się bawić. Czego oczywiście wszystkim Wam życzę, licząc, że mój film wniósł coś nowego do Waszego wędkarstwa. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego kanału. Do zobaczenia.
Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Możecie zrobić to tutaj i teraz, klikając w kółko z moim zdjęciem w prawym górnym rogu. Klikając w kwadratowe zdjęcie w prawym dolnym rogu przejdziecie do naszego sklepu internetowego LESZCZ.EU. Zakupy w naszym sklepie są najlepszą formą wsparcia naszego kanału, za co z góry dziękuję.